Hej, z tej strony Eleven, a to jest jeszcze raz Bendy, ponieważ zapomniałem o jednej ważnej, istotnej rzeczy i podobno to nie jest aż tak długie, jak sądziłem, że jest i zostawiłem to na inny odcinek, ale The Archives to jest to coś, co odblokowałem. W ogóle wiel wielu z was mi radziło, żebym przeszedł grę jeszcze raz z tym całym narzędziem, co dostałem i tak dalej. Nie wiem, czy mi się chce przechodzić całą grę jeszcze raz. Zobaczę jeszcze. Zobaczmy najpierw, co to Archives ma w sobie, bo myślałem, że skoro to jest umieszczone jako osobny chapter, to jest tym dość dużo, że jest ciut historii więcej, cokolwiek. A tu się okazuje, że to jest coś jak... To jest bardzo mały jakiś dodatek. Welcome to the Archives. Czyli to jest generalnie menu extras. Oh shit! Dobra, to za chwilę, przeczytajmy to sobie. Ok, czyli generalnie Bendy and the Ink Machine powstało na tej zasadzie, że jeden z deweloperów i ludzi od kreskówek, od rysowania eksperymentował z przynoszeniem postaci, przenoszeniem postaci dwa D do świata trzy D i po tym, jak ten pomysł wpadł do głowy, właśnie spróbowali zrobić grę horrorową, która powstała w mniej niż tydzień, została wydana dziesiątego lutego dwa tysiące siedemnastego roku i it went viral. Czyli koncept w historii został taki, jak oryginalnie był, ale kilka rzeczy się zmieniło podczas tworzenia, kilka postaci i, i modeli było pozmienianych i tak dalej. No, zrozumiałe, to, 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 to się zdarza wszędzie, więc chciałem najpierw to przeczytać, żebyśmy mieli jakiś pogląd. Okej, to idziemy od lewej. Concept Bendy. This is the to jest pierwsza wersja Bendy'ego kiedykolwiek wy wymodelowana. Najwcześniejszy z konceptów. In the earliest concepts Bendy was much smaller and cuter, with a face that split open to reveal a terrifying mouth. Okej. Czyli... Czyli łącznie, tak jak ta głowa się trzymała, to był taki... Taki uwu, cute i w ogóle. Jakieś arty. Ej, fajnie, że takie coś zrobili. Alpha Bendy. This is the original game, game used design of Ink Bendy from the earliest version, czyli... Czyli to było użyte w grze. W najwcześniejszych wersjach. I żartobliwie zwracano się do niego jako ptasia kupa z uśmiechem. Deweloperzy, widzę, z jajem. Bendy w becie. No to nieźle ewoluował. Damn! Czyli to był z chapteru czwartego? Tak jakby. W tym czasie gra dostała dość spory wizualny upgrade. I tytułowa postać dostała nowy model. No, widać, w sensie Jest różnica. Ink Bendy. To taki, jakiego zna, jakim go znamy dzisiaj. Jest podobny do wersji z bety, ale został przemodelowany od nowa praktycznie. I ma więcej poligonów i tak dalej. No, czyli jest po prostu bardziej dokładnym modelem, ma więcej detali i... Well, widać, jest mniej takich załamań, chociaż najbardziej to będzie widać tutaj, o. To takie załamanie, nie wiem. No. Jeszcze ścieka po nim to wszystko, nieźle. Damn. Sammy Lawrence, okej. Beast Bendy. Przerażająca forma Ink Bendiego w finalnej formie w chapterze piątym. Czyli to jest to, co widzieliśmy w chapterze piątym, po prostu. To nie jest jakaś beta tego. Venom Bendy, niech będzie. Beta Searcher, okej. Te postaci naprawdę były z początku proste. W ciągu kilku tygodni podczas tworzenia chapteru drugiego Beta Searchers byli zaprojektowani w rekordowym czasie, zanim zostali wprowadzeni w pełni do... A nie, zanim zostali w pełni zre- z- zreworkowani w grze, totalnie ich zmienili? Czyli tak, z nimi pierwszy raz walczyliśmy w grze w ogóle. Potem ich trochę zmienili i dostali upgrade. E, myślę, że korzystny. To jest Final Searcher, tak. Definitywnie korzystny up- upgrade. Beta Sammy, okej. Stop! Sammy i Bendy. Czym te postaci się różnią? Bo teraz ja już się gubię totalnie w tej fabule. Pierwszy raz pojawił się w chapterze drugim, ale nie był wystarczająco przerażający, więc zrobili mu redesign i żeby mógł dostać bardziej poprawną animację. No, I mean... I mean... Still not that scary. W sensie... Nie. The Mad Songwriter may finally get noticed now, at least by fans. Czyli to jest finalna wersja Samiego i Sammy to był gość od pisania utworów? Co ja pominąłem w tej grze, że tego nie ogarniałem? Okej. Ale koncept ma fajny z tym spływającym czymś. W sensie to mi się bardziej podoba niż to. Okej, więc to jest ta zła Alice. Zła i dobra Alice obok siebie.
Ta po prawej powinna nazywać się Adventure Alice. Nie wiem czemu. Wygląda, jakby urwała się z jakiegoś filmu przygodowego. To są koncepty na te finalne pomieszczenia. Elo. Teraz już nie masz animacji, co? Teraz, ale to nie jest, to jest... Borys jest... To jest Borys. On jest bardziej chyży. A to jest Tom i pisaliście, że to są dwie różne postacie. I nie rozumiem. Czemu? Borys w becie. Co on tak miał wyglądać? Papa było oryginalnym imieniem tej postaci, które w końcu zmieni- zostało zmienione na Borys, na Wilk Borys. Ta wczesna wersja została wydana w chapterze pierwszym, ale został szybko zmieniony na tego Borysa, którego znamy dzisiaj z wydania w chapterze drugim. Może faktycznie powinienem ograć tę grę od początku, bo wiele się pozmieniało i może dlatego nie kojarzę pewnych rzeczy, bo modele się pozmieniały i tak dalej. W sensie, za cholerę bym nie ogarnął, że to jest Borys. W sensie, ma coś tam podobnego, ale w sensie to jest duża różnica, tak porównywać tak porównywać Fredbeara do Freddy'ego Fazbeara. To są dwie różne postacie, a jednak nie wiem. Nie, ma, nie mam pojęcia. Like, co to jest? Wilk Borys, przyjaciel do samego końca, został... Yy, jak to się mówi? Zaprojektowany przez różne nawiązania do kreskówek z lat dwudziestych, tysiąc dziewięćset dwadzieścia i tak dalej. Ten cichy i wspierający wilk zdobył serca wielu fanów i tak dalej, ale czasami był bólem w dupie do tworzenia przez jego sztuczną inteligencję, która robiła swoje podczas produkcji. Okej. Brute Boris, to jest to, co w chapterze czwartym było na końcu. Monstrosity. Teraz mi dociera, dociera, że Alice Angel nazywała się ta Alice, która była a, a ta Alice, która była dobra, mówiła, że jest Alice, ale nie jest aniołem. Nie ma tu nic opisanego, czyli... Nie rozumiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, nieważne. Jego design był bazowany na Frankensteinie, ale z bardziej niedokończonym wyglądem. Okej, mamy jeszcze Original Ink Machine. Czyli to jest ta maszyna, która tworzyła właściwie te wszystkie stwory, oryginalna. Before a major visual upgrade, this version of Ink Machine was the one used in the game. Okej, czyli wielu ludzi lubiło tą, tę wersję maszyny, a ona potem się zmieniła i... Szczerze? Nie do końca wiem, na jaką się zmieniła. To nie wiem w ogóle, co to jest, ani co tutaj robi.
The Butcher Gang. What? The Piper, Striker and Fisher tworzyli gang rzeźników. To jest to, czego unikałem w labiryncie w ostatnim chapterze. Aha, czyli najpierw stworzyli te, te postacie, a potem zrobili tak zwany reverse engineering, czyli z tych postaci dopiero tworzyli te wersje, które są family friendly i są bardziej kreskówkowe. Czyli Bendy najpierw był kreskówkowy, a potem z niego zrobili potwora, a ci byli jako potwory pierwsze i potem z nich zrobili te normalne wersje, nazwijmy to. Fajna rzecz, ale nie powinno to się chyba znajdować w chapterach. Dobra, więc to tyle. Było kilka osób, które pytało o Chapter Archives, więc go zrobiłem, aczkolwiek jest to dziwny chapter, nie do końca chapter, bardziej many extras. Gdybym wiedział, to bym umieścił to w poprzednim filmie, no ale za późno. Niestety, także to tyle z Bendiego. Pisaliście coś, że chapter piąty jest niby końcem i zakończeniem gry i tak dalej, ale to nie jest koniec jego przygód, czyli zakładam, że będzie jeszcze... Twórcy pisali, że to nie, to nie jest koniec przygód Bendiego, czyli zakładam, że będą jeszcze inne gry w tym stylu, tylko ta gra, myślę, że dała im taki, wiecie, tak jak napisali, stworzyli pierwszy chapter w około tydzień i, i to im dało taki kickstart, zaczęli tworzyć historię do tego, żeby jakaś fajna była i stworzyli te pięć chapterów i teraz stwierdzają, że mają to ukończone, tak jak planowali Pirates Dżinu, bo to był chapter pierwszy, to musieli coś zrobić dalej, a szkoda było robić dwa czy trzy, pięć, to się wydaje taka, wiecie, pełna liczba. I pewnie teraz z tym pomysłem gotowym już w miarę zrobią coś więcej, mogą go rozszerzać, bo to jest taki podrasowany, dokończony, bazowy pomysł, który powstał przy pierwszym Bendim, więc yeah. Zobaczymy, co dalej stworzą. Jestem ciekaw. Oby to nie było tylko Ink Run? Czy jak to się nazywało? Ta, ta, co, co wy, ta gra na telefony, co wygląda jak... Jak to się nazywało? Wyparłem nazwę tego w ogóle z umysłu. Temple Run. Tak, to, to gra w stylu Temple Run, tylko że z Bendim. Mam nadzieję, że mają na myśli coś bardziej kreatywnego. Dobra, to tyle. Dzięki za obejrzenie. Tak jak zawsze trzymajcie się, do zobaczenia w następnych filmach. Na razie.